Kiedyś właśnie powiedziałem, że ta liga jest bardzo wyrównana i po wynikach, patrząc na wyniki, było mnóstwo niespodzianek, więc na pewno nie wolno nikogo lekceważyć, bo mogą być takie niespodzianki. Dzisiaj było bardzo blisko niespodzianki, bo na pewno my byliśmy faworytami w tym meczu, aczkolwiek było bardzo ciężko. I myślę, że tym bardziej się cieszymy, że pomimo tego, że byliśmy w trudnej sytuacji, wyszliśmy z niej zwycięsko.
Niespodziewanie tylko i wyłącznie patrząc na to, jak ostatnio grał Radom w lidze, ale trener nas uczulał, że dzisiaj będzie ciężki mecz, że to nie jest spacerek i często w teoretycznie słabszych zespołach po zmianie trenera nadchodzi taka nowa iskra i Radom dzisiaj tą iskrę miał, postawił nam bardzo wysoko poprzeczkę i naprawdę musieliśmy się wysilić, żeby zostawić zwycięstwo w Kędzierzynie.
Radom dzisiaj postawił bardzo wysoko poprzeczkę, dobrze, dobrze zagrywali, dużo piłek po naszym bloku, asekurowali takie dłuższe akcje. Wygrywając takie dłuższe akcje, drużyna nakręca się. No i tak też było dzisiaj z Radomiem i dlatego tak ciężko się z nimi grało.
Zazwyczaj z tym teoretycznie słabszym rywalem, jak się straci punkt, to jest troszkę powód do smutku, a ja myślę, że mimo wszystko możemy się cieszyć i jak ktoś spojrzy w tabelę, to zobaczy Radom na dole i pomyśli, że Zaksa straciła punkt, ale jak z przebiegu meczu i tak na chłodno patrząc już po, to myślę, że wygraliśmy dwa.